Witam, dzisiaj się wpierdalamy na Flash RP z Susano. Oczywiście. O ile będę mógł wejść. Ale prawdopodobnie będę mógł wejść. No, mogę wejść. No to widzimy się za jakieś, nie wiem, 2 minuty, jak mnie dołączy. No. Ja pierdolę, ile to ładuje. Ja już tu siedzę z 2 minuty. To ładuje. No dobra, może trochę krócej, ale prawie tak jak kiedyś w Fives, jak miał sezon trzeci na sobie, a na Fivesa też bije na pewno. Tylko oni to mają właśnie jakiegoś dojebanego antycheata, że jak wlazłem z no recoilem, to od razu strzeliłem z trzy razy i już perma miałem. Oni mają jakiegoś no name antycheata, chyba customowy możliwe, że jest. No, przed chwilą widziałem bardzo przyjemny komunikat w prawym dolnym rogu, jakim było Susano Injected. I bardzo mi się spodobał ten komunikat, jak zwykle. Dlatego już sobie ładuję konfiga. I zaraz będę się ładował w ten serwer, tylko jeszcze.
Jak mi kolegów porwali, to jesteś najlepszy na świecie.
Dobra, to ja lecę. Kurwa,
A daj na pewkę, daj na pewkę.
Dobra, bo ja nie mam.
Ja też nie mam, nie. Zabierz mnie na garaż, człowieku.
Ale auto mi padło.
Masz, a tu nie.
Co dobra.
What's going on? 王八蛋！You're in the shit now! You're an asshole! 我跟你拼了！
Ej, ten, słyszysz? Nie czy nie?
Shit! 我跟你拼了！
Nie mam pojęcia, jakiego on ma antycheata. Jak się zdumpuje, to na pewno się dowiem. Chyba że mogę tak pojedynczo. A nie, bo tego jest. Od chuja mają tych rzeczy wgranych. Kiedyś grałem na tym serwerze i perma dostałem. Ale wtedy jeszcze wiedziałem, jakiego mają antycheata, ale teraz nie wiem, kuźwa. Możliwe, że po prostu zmienili tego antycheata, albo mam pamięć dziurawą, tak jak serwer szwajcarski, to jest też bardzo możliwe. To nie ma znaczenia, jakiego będę miał skina, bo tak czy siak będę na niewidce latał. Żeby ID tak szybko nie podjebali, ale prawdopodobnie mi właśnie skraszowało fivema. Bo, o! Jednak chciałem powiedzieć, że ten serwer jest chujowy, dlatego, ale. O kuźwa, to jest chyba ten serwer, co Five Guarda mają. To jest bardzo możliwe, że oni tu Five Guarda mają. Tak, to gówno. Wiedziałem, że już to grałem.
Tu chyba się timeouta dostawało, jak stopowało tego Five Guarda, ale to nie jest jakiś zaawansowany ten Five Guard. To nie ma heartbeata tutaj. Teraz Goda sobie dam, Invisible. I tylko chuj wie, gdzie oni tu antytrolla mają. A mam pomysł, co mogę zrobić. Ja tego dumpa sobie zapiszę. Ja sobie w Visual Studio Code przeszukam go pod kątem tego GUI, żeby widzieć tego antytrolla i może będę widział. Antitroll? Gdzie jest antitroll? O, we Flashbase. No. Stopuj się. I będę musiał to wypikać albo całkowicie wyciąć. No cóż. Będę mógł mu zbagować auto? Tak. Zbagowałem. Zbagowałem. Teraz. O! No gdzie mi respicie auta, świnie? Nie ma tak. A ciebie to stejzuję jeszcze. No i czego dusisz diabła?
Co?
Czego dusisz diabła?
Zamknij ryj, frajerze jebany.
Spierdalaj przegrywie, to ty odgrywasz na takim gównianym serwerze w 2025 roku.
A, ja odgrywam, odgrywam, odgrywam.
Tak, kurwa? Shoot. A nie, bo to będzie w logach. Wypierdalaj się. Eksplozja też jest w logach. Ale wiem, jakiej eksplozji nie ma w logach. Jak zrespię Ruinera dwójkę, to tego akurat nie ma w logach. Tylko z Five Guardem nie wiem, czy ja to zrespię globalnie. Bo niekoniecznie rozumiem respienie na Five Guardzie. Bo jak się whukujesz w Five Guarda, to ci znika auto. No to za kutas, o.
Aha. Aha, no, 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 no. O!
Kurwa, dlaczego to daje pierwszą osobówkę? O. No nie ma. Ale mogę zrobić coś takiego. I nie zadziała. A zadziała. Pedami auto zadziała. Mogę tak? Nie, chyba nie działa na auto gra. No i kurwa crash. Zajebiście. A już tak pięknie szkło. Szkło, tak, szło. Dobra, jak można zobaczyć, to ja już wracam. I mój ulubiony komunikat Susano Injected, tylko sobie z mordy od razu. O kuźwa, nie no tak, to mi laguje, dobra. Jak się zrespię, to już sobie mogę klikać co chcę.
I zobacz. Teraz. O, nawet nie zdążyłem kliknąć. Jaki on ma nick? Teasy. No to wyjebiemy go w kosmos, o ile zadziała. Bo raczej nie zadziała, jeśli ten serwer jest chociaż trochę lepszy niż chujowy. Ale może. O, to on. Co ja tu mogę zrobić? Give weapon? Czemu na teraz? O kurwa, no i Give weapon nie zadziałało. Jak widać, chyba Five Guarda za wcześnie zastopowałem, ale chociaż się pobawiliśmy. Albo dostałem timeouta w sumie, to jest też prawdopodobne. Bo właśnie kiedyś jak stopowałem Five Guarda, to timeoutem mi jebał. I jednak nie, jednak za wcześnie chyba Five Guarda zastopowałem i dalej był. No to co, no to idziemy na Five Tylko. No, już loaduję sobie Susano i wchodzę na to gówno. No kurwa mać. Chujta jedna. A i teraz wam pokażę sztuczkę magiczkę. Na czyszczenie właśnie danych z serwera na FiveM. Wchodzicie w Local App Data, wchodzicie w FiveM, FiveM Application Data. Tutaj powinniście wejść w chyba Data? Tak. I to jest server cache priv, to najwięcej zżera. Ile mi to zżera? Nie, to nie tak. No, 21 GB serwerów. Tutaj cache to jest klientowy cache, to jest nieważne. To sobie tylko ustawienia chyba zresetujecie. Tu też. Co? A, no. Tu się pobierają wersje GTA. Tu się do GUI pobiera. A tu zazwyczaj gówno zajmuje. No. To są chyba po prostu dane serwerowe. No. Tak, dokładnie. No i po prostu usuwacie sobie ten folder. I już będziecie musieli na każdym serwerze od nowa resursy pobierać. Ale się opłaca. Jak nie gracie na jakimś serwerze i chcecie zwolnić z niego cache, to się opłaca. Jak potrzebujecie miejsca na dysku, tak jak ja teraz. No, ja już injektuję sobie Susano. I mi się to ładuje. No i teraz będę miał miejsce na dysku na pewno. Po tym triku, jak mi wam pokazałem. No bo to jednak jest duża różnica, 20 GB. I mój ulubiony komunikat. Także co? Dobrze, że nie mam żadnych opcji broni odpalonych, bo to by było nieprzyjemne. Ja pierdolę, czy oni przywrócili Five Guarda? Ich Five Guard jest taki zaawansowany, że jak napiszesz, żeby cię odbanowali, bo dostałeś bana od anti-cheata, to to zrobią, bo on banował z dupy. Dosłownie raz animację odpaliłem i dostałem bana, więc to będzie proste.
Chuj. W dupie. Idźcie mi z tym gównem z mordy. Ja pierdolę i lag, o. Na Five Guardzie można się robić niewidzialnym bez wykrycia. Ale goda lepiej sobie nie dawać. Bo nie wiem, jak go... Ja pierdolę, o. Jak się zdampował, to już sobie go wyłączę. Nie, jeszcze się nie zdampował. Antytrolla dodali? No. Chuja miałem zrobić. O, są triggery. Czyli teraz NPC. Do widzenia. Pierdolę i to odkrywanie wieczne. O nie, czy ja to zrobiłem? Tak, ja to zrobiłem. Tylko teraz... Ostatnio to zrobiłem, jakoś to naprawiłem, tylko chuj wie jak. Będę musiał albo robić RR-kę, albo grać na ślepo. Ale mi się nie chce robić RR-ki, więc prawdopodobnie zrobię to drugie. O! To... Czego dostawę zrobić? Mogę zrobić dostawę zepsutego Ruinera, czyli Ruiner 3. O! Kiedyś chyba dało się w ogóle na Fiverrze takiego zdobyć syfo. Ale nie wiem, czy dalej się da. Ja pierdolę, no idź mi z mojej mordy, proszę cię. Ryzyko spektatowania, gdzie on kurwa jest? A, bo on mnie spektatuje. To jest admin. Ale jedyne co chcę, to żeby to gówno mi zniknęło z ekranu. Dostawa. Albo delegację z Izraela zrobię. Tak też można. Tylko pet model. O kuźwa, Hasdżu. Dobra, to ten. A M M chyba. Dobra, chuj wyjdzie w praniu. M. Gdzie ta delegacja z Izraela? O! Tak, to jest ta delegacja z Izraela. I kim ty kurwo jesteś? Page upem. On ma TX admina. On ma TX admina. On ma TX admina, kurwa. Nie powinno być mojego ID. Tylko ja powinienem je widzieć. Raczej ścinka, no właśnie. Heavy MK2 kurwa jest na tym serwerze? Gdzie to jest? Ja chcę wiedzieć, ja go wybiję. Nie no, ja RR-kę robię, bo mnie pojebie coś. Zlutuję ich i RR-kę walę. Ja weapon model sobie ustawię. AWP lepiej nie, bo jeszcze zbanuję je. Bo niektóre bronie są w ogóle zablokowane.
Teraz. To jest jaki granie z ogniem. Dobra, nie ma chyba antycheata odpalonego. Five Guard mi nic nie zrobi. No! To już wiem, w czym jest ten. Stop. Jeszcze. VDM. O! I nie ma antytrola. Powinienem móc nakurwiać, ale w GZ się nie dało nigdy.
9 wydał graczowi blokadę broni 15 KID 909. 9. To sam sobie wydał blokadę broni.
Ale pewnie typuje jakiś no.
Jesteś to.
O delegacji z Izraela mu na mordzie leci.
Wyskoczyć z
Wreszcie Murzynów.
Jutro mam. Tak.
<laughs> Wreszcie Murzynów, Mariusz.
Jutro mam tego.
Dobra, wysadziłem go, wysadziłem go, zabiłem go, zabiłem go.
Czekamy. Nieładnie.
Tego nie ma w logach, że ja go zabiłem, bo jak... Cheater na serwie napisał, to ja jestem.
<laughs>
Czaszka, kto to jest? Tamten, to ja mu też zabiję. To ten. <laughs> Zrzuciłem go z wieży! <laughs> Bo go.
Tak już jest w logach?
Quitał, ale torba jest.
No lutuj to torbę.
Strzelam skelkę autami, lutuję go. Dobra, lutuję ich, lutuję ich.
Torbę lutuj, a nie. Ten stream jest tak jakoś, że mnie coś popieprzy.
No bo... Bo... Pa.
Nie mogłeś się tam zalogować?
Torba. Nie mogę jej... Jak się
No, altem.
staje Strzelam w powietrzu.
Nie masz levela, do tego musi być 10. level musi być.
Ale ja zablokowałem antytrolla.
Bo serwer cię zablokował. Zabierz ich na szybko komuś.
Nie, wypierdam.
Wrzuć jakiemuś na mordę. Wielkie ci permanentem.
Który ja mam level?
To mam itemy. Kupiłem sobie karnet sobie za stówę.
Jak strzelam zombiaki swoim magicznym narzędziem, to o, siódmy level.
Szybciej. Nie chce mi się! Słabo ci idzie zabijanie zombiaków. Strasznie wolno. 0,8.
Nieładnie tak
O kurwa, jest napisane kto.
Jeszcze podwójnie pojechać w trybie.
Ile tory?
Strasznie jakiś gość.
Ile tory?
Mogliby... I co, masz perma na Fives?
Nie.
Psia jego mać, psia jego mać. Kiedyś babę koń przejechał, wtedy z babą było źle. Teraz z babą kurna dobrze, ale kurna ze mną źle. Psia jego mać, psia jego mać, psia jego mać, psia jego mać.